Yo, siemanko, z tej strony Kajtek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj nagrywamy, jak wbijamy Surge'a na 20 rangę. No dobra, no to lecimy, jeszcze raz moje zapraszam do klubu. No i dobra, lecimy. Dobra, pierwsza gierka to... No i oni wyglądają na słabych. Dobra, chodź. El Primo. Dobra. I ulcikiem tutaj wlecimy. I dobra, mamy fraga. Zbierzmy sobie tutaj. Dobra. Tu też. O, to jest Colette. To możemy nią podjechać sobie. Dalej. Dobra. Jest. Nie. Kurde. Dobra, było blisko. Gramy kolejną. Jeszcze 19 pucharków, więc no dwa winki. Dwa winki by wystarczyły. Ale czy damy radę? Nie wiem. Dobra. Tu mamy Rafsa. Dobra. Dobra, prawie go pokonaliśmy, więc dobrze było. O nie, mamy z dwóch stron. Z dwóch stron. Dobra. Nie, no nie, no z pięciu stron. Ten i ten. Ja cię kręcę. -2. Tu sobie od razu odbierzemy. Dobra. Gramy dalej. Nie wyglądają na zbyt dobrych. Ej, on się nie rusza. Ej, dobra, może go tak podjechać? Dobra. Opłacało się podjechać. Tu tak zróbmy. Nie, no jak to? Nie weszło.
Było blisko. Co ja mówię? Dobra. Dobra, uciekam. Mam mało HP. Najpierw muszę się uleczyć, bo z HP to troszeczkę źle wygląda. O, tam jest ten. To jakby byśmy mogli go zaraz podjechać. Dobra, podjeżdżamy. Dobra. A, aha. Ładnie mu to wyszło. Spróbujmy. Co on robi? Ja mogę sobie na niego tu tak poczekać. Wielką chęcią. Dobra. Czekam, czekam. Dobra, jesteśmy. Dobra, zaraz go pokonamy. Dobra, udało się. Gramy kolejną rundę i jak wygramy, no to mamy go na 20 randze. Będziemy mieli go na 20 randze. Nie, tu jest ten. Leon. Jak to się udało, to ja nie wiem. Dobra, myślę, że damy radę. Dobra. Spróbujmy. Teraz tak i tak i tak. Nie. Nie, jak ja żyję? Nie. Jeszcze ten. Z tej strony. Z pięciu stron. Dobra. Ja cię kręcę. Nie, ja chyba zginę. Tak mi się wydaje.
Dobra. Dobra. Jesteśmy mega blisko. Dobra, top 2. Dobra, top 2. I teraz musimy mieć po prostu top 4 i będzie dobrze. Top 4 i będzie dobrze. Nie wiem, czy top 5. Chyba top 5 to nie. Ale top 4 chyba tak. Spróbujemy. Dobra. Nie chcę kampić, no ale... <clears throat> No ale spróbuję, chcę zdobyć. Ej. On zginie. Ej, on zginie. No. No więc... Dobra. Edgar... Nie. Jak on żyje? Jak to? Ja nie wiem. Nie, nie. Dobra, nie. Spróbuję tu do top 5 przesiedzieć. Dobra, top 5 chyba. Czy top 6? Top 6 minus 1. Dobra, to musimy teraz top 4. Jak się uda top 4, to będzie dobrze. Proszę. Dobra. Nie wygląda najgorzej. To jest ten Spike może jedynie. Brock? Dobra. Więc ja tu zniszczyłem Power Cube'a. Nie. Nie. El Primo. Nie, ale on ma mało już HP. Ładnie go obiłem. Ale ja też zostałem obity. Dobra. Nie. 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 No nie. Top 6. Top 7. Czyli teraz top 3. Nie no, ciągle jesteśmy... Byłem coraz bliżej, a teraz jestem coraz dalej. Dobra. Oni wyglądają na słabych. Dobra. Spróbujmy tego Poco. No co ja zrobiłem z tym strzałem? Dobra, S. Tam jest Colt na dole.
Tu Daryl. Dobra. Nie, nie. Czemu mi nie użyło tego ulta? Teraz top 2. Nie no, ulta mi nie użyło. Ej, ten ośmiobitowiec ma fajnego skina. A jak ma fajnego skina, to nie znaczy, że jest dobry też. Ja też mam na przykład fajnego skina do dużo postaci, ale... A nie jestem zbyt dobry na nich. Nie no, co ja robię? Dobra? Dobra. Tu, tak i tak. Udało się. Dobra, już chyba mamy 20 rangę. To po prostu widziałem, że on no tam gdzieś jest. Nie. Czy mi się tylko wydawało? Mi się chyba tylko wydawało. Nie. Gdzie on jest? Tu jest. Nick Spike ma. Dobra. Nie, dobra, udało się. I może mamy chyba star dropa? Nie, nie mamy. Dobra, odbierzemy sobie to. I widzowie, dziękuję za oglądanie i jeszcze raz powiem, że wchodźcie do klubu. Tutaj macie nick. No i nara.